Pozdrawiam wszystkich zapalonych wędkarzy. Myślę, że dwa koszyczki wystarczą w zupełności. Haczyk 14 z dwoma białymi. No, siedzi coś większego niż takie małe płotki. Znowu łopata, łopata. Ja, mój rekord. Cześć, ja jestem Radek i witam Was na kanale Wedkarstwo w Holandii. Dzisiaj będziemy łowić ryby. Jestem na Poelenburg w Zaandam. Jest to taki staw, można powiedzieć. Ma gdzieś 1,80 m głębokości, punktami do 1,10 m. Znaczy muł tam jest, to nie wiadomo, nie? Więc tak, będzie dzisiaj karpiweczka, będzie feeder klasyczny i feeder, ale spławikowy. Polega to na tym, że jest taki spławiczek z koszyczkiem zanętowym. On ma swoje obciążenie, jest wyważony już. Nie wiem, tu się obraca. <laughs> I zobaczymy, czy w ogóle to działa, nie? Jeszcze na to nie łowiłem. Postaram się to zrobić tak jak spławik, tylko że 10 cm od haczyka dam śrucinę, żeby będę rzucał na klipie, więc jak będzie hamowało, nie? Żeby ten haczyk wyprzedzał, żeby się nie plątało. Zobaczymy, czy to będzie działało w ogóle, nie? Nim rzucimy federka, podnęcimy na karpia, jest tu trochę zanęty i kulki te, co zawsze daję, znaczy kulki, pelet i te kuleczki proteinowe pocięte, nie? Dobra. Teraz damy klipa. Myślę, że dwa koszyczki wystarczą w zupełności. No trochę nie tam, ale dobra. Na haczyk pójdą dwa pop-upy, jeden smużący u góry i zielony na dole, zobaczymy. W ten sam sposób nie dodajemy siły, tylko wymachujemy. Dobra. Zwalniamy z klipa. Tak się to będzie prezentowało. Spławik sam stoi. Chyba że z obciążeniem pójdzie na dno. Nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy. Najpierw rzucę tutaj. Dobra, troszkę bliżej.
Więc tak to wszystko się prezentuje. Haczyk 14 z dwoma białymi. Spławik z zanętą. Zobaczymy. Gdzieś około 80 cm od spławika do haczyka. Delikatny zamach, delikatny rzut. Nie no, powinienem wziąć lżejszą wędkę. Więc tak, dobra. Spławik jest na spodzie. I co? I wypłynął. Dobra, czyli zanęta się rozpuściła. Nie no, nie wierzę. Już rybka siedziała, ty. Płocie wpadły. Czajcie? Taka malutka. Musiała wziąć z opadu. Chyba na tym to chyba polega. Jak ja mam to maleństwo wyczepić? Ale maleńka. Że się zahaczyła. Jaka malutka, ty jeszcze mi się zesrała. No nie wierzę, ale nie widziałem brania. Jest chyba za ciężki zestaw jest chyba. Tu mam inną trochę zanętę z tamtego tygodnia. Jest bardziej nabita, nasyta. Dobra, powtarzamy to i zrobimy klasyka. Kurczę, ten spławik tak dziwnie się troszkę zachowuje. A sprawdzimy, co nam tam szkodzi, nie? No pewnie, że siedzi. Ty, fajna sprawa, tylko trzeba to wyczuć wszystko, wiecie? Delikatny rzut. Pyk. Ten spławik dziwnie się zachowuje. I nie ma rybki. O, jest! Ten spławik nie radzi sobie zbytnio z małymi płociami. I znowu delikatny rzut. Dosłownie bezsiłowy. No i następna. Ale nie wiem, jak ona długo tam siedziała. Na pewno technika się nadaje na komercję i na stawy, ale na rzekę to już chyba raczej nie. Znowu taki pyrdek na ten spławik. Nawet nie widać, że to wzięło, wiecie? Chyba spróbuję zmienić na większy haczyk może.
Nie no. Ciekawe, czy tam jest większa ryba. Chyba zmienię ten haczyk, kurczę, wiecie, bo tak być nie może. Jest branie na tej wędce. Nie mów, że płoć. Jest, fajna płoć. Dobra, czyli tu już jest lepiej. Jeszcze się zesrała trochę. Mam papier, chcesz? Dobra. Ale szarpło. O, siedzi coś większego niż takie małe płotki. Pewnie leszczyk. No, leszczyk. 53. Równe 2 kilo. Mówiłem? Fajny. No, popłynął. Tutaj też siedzi rybka. Po prostu tak siedziała i patrzyła i czekała pewnie, aż ją wyciągnę. O kurwa. Ale wyginało mi wędkę. Pa, znowu. W sumie siedzi. Wlazły leszcze. Duże, duże są. Ładne. Jaki to jest? Znowu łopata, łopata. Ten też ponad 2 kilo będzie miał, nie? 55 cm. 2,20. Poszedł. 4 września będę na pierwszych moich zawodach, żeby mi tam ryby tak brały, nie? To wygram bez kitu. Kolejny rzut po złotego leszcza. <laughs> O kurwa. I pięknie. Koszyczek poszedł, jak zawsze, nie? Ja mam problem, jak złapię tak i zaczynam się zamachiwać, nie zawsze otwieram kołowrotek, kurwa. Muszę się tego oduczyć normalnie, nie? No i zaraz zobaczymy, czy te leszcze jeszcze tam są.
Jest jakaś płoć. No. I znowu płoć. Więc tak, ten spławik działa, kurczę. Ale ten spławik ma jeden problem. Nie jest czuły, bo jest duży. Jest przeznaczony pewnie do dużych ryb, a ja łowię nim małe płocie. <laughs> Zmieniłem haczyk, to dalej nic większego nie umiem złapać. No, zobaczymy. Rybka wzięła. Jest czy nie ma? Płocie w łowisku znowu. Dobra. Piękna płoć. Nie jest to mój ulubiony haczyk, ale w pewnych aspektach nie mogę nic na to więcej poradzić. Po prostu mam ostatni haczyk i mi go szkoda założyć, nie? Będę musiał kupić więcej, przygotować się bardziej. Ogólnie ja chcę się nauczyć szybkiego łowienia, bo jak już wspominałem, na te zawody fajnie by było coś więcej wygrać, nie? Wpisowe to 85 euro. W sumie tutaj dzisiaj na czułość tamtego spławika nic więcej nie poradzę. Ładne branie. Aż mi wędkę prawie zabrało. Znowu duży leszcz. Fajnie, długo trochę czekałem, ale jest. Opłacało się. Pomalutku muszę go znowu ponad 2 kilo pewnie, bo tu same takie są. O dobra, tutaj troszkę chodźmy. Bysior. O kurwa. Ten to wielgachny, skubany. Ale zapięty. Prawie, że nie zapięty. 56, 57, 58, 59. Ja, mój rekord. 59 cm. 2 kilo 60. Nie no, mój rekord. Trzeba mu pomóc odsapnąć. O.
Fajnie popłynął. A wymieniłem haczyk na ten mój ulubiony i od razu różnica, nie? Jednak muszę więcej kupić tych haczyczków, bo są naprawdę, ja je lubię. Podsumowując, ja już mam już spakowany, więc podsumowując, czy podobał mi się dzisiejszy wypad na rybki? Było mega, nie? Złowiłem leszcza życia, nie? 59 cm, nie? To był największy leszcz, jakiego widziałem w życiu, nie? Jeżeli ktoś mi powie, że a łowią leszcze po 5-6 kilo, to kurwa, ja nie. I się cieszę z takiego 2600. Jeżeli filmik się podobał, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli filmik Ci się nie podobał, to zostaw również łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!